Siemano, zaczynamy kolejną podróż, tym razem do Brukseli. Jest ze mną mój brachol. Oczywiście jestem chory, klasycznie. Dostałem od żony kamerkę na urodziny, więc to jest pierwszy, pierwszy vlog z tego. Zobaczymy, jak będzie. Zostało nam jakieś dwadzieścia minut do boardingu, trzy, pięćdziesiąt minut do lotu. No i widzimy się pewnie na miejscu. Wylądowaliśmy. Czekamy teraz na autobus. Zatkało mi ucho fest. Nic nie słyszę na jedno ucho, ale generalnie się czuję zajebiście. Generalnie mega małe lotnisko. Jest to jedno z mniejszych lotnisk, jakie widziałem, ale jest spoko zorganizowane. Są food trucki, jest elegancko. Także tyle z naszej strony. Dla sprostowania, dlaczego w ogóle pojechaliśmy do Brukseli? Mieszka tam od niedawna nasz kolega Craig ze Stanów, którego poznaliśmy rok wcześniej, jak byliśmy w Walencji. Przez dłuższy czas nie mieszkał w Europie, teraz się wprowadził na studia i stwierdziliśmy, że go odwiedzimy. Siedzimy sobie teraz na drinku. Byliśmy w kilku vintage shopach, jak widzieliście wcześniej. Szukałem koszulki Arsenalu, nie udało się jej znaleźć oczywiście. Wszyscy ją wykupują. Teraz sobie siedzimy. Ja dopijam drinka, później gdzieś pójdziemy jeszcze. O jakieś szesnastej idziemy sobie obejrzeć mecz z jeszcze jednym ziomkiem, też z Ameryki. Dotarliśmy do tych ogrodów, które będą napisane na dole. To jest takie najbardziej popularne chyba miejsce, jeśli chodzi o jakieś zdjęcia czy coś. Zresztą widać po ludziach. Bardzo dużo ludzi. Ładnie, ładnie. Mamy kolejny dzień. Dzisiaj w końcu wydaje mi się, że więcej nagram, bo w końcu mi się chce mówić. Nie boli mi gardło. Wczoraj także leki zadziałały. Idziemy teraz do jakiejś piekarni. Wziąć sobie kawkę, coś do jedzenia, żeby się przebudzić. Później będziemy uderzać, a nie wiadomo gdzie.
Tak, do jakiegoś tam popularnego miejsca, takiego dużego atomu. Rzeźba ogromna. Także na razie tyle. Jesteśmy już po kawce. Ja wziąłem oczywiście jak ostatnio tamacze, bo, bo nie wiem czemu, bo muszę sprawdzić po prostu, jak to smakuje. Wracamy na chatę i co? No i też coś tam ogarniemy chwilę, zbierzemy się gdzieś, tak jak już mówiłem wcześniej, więc się powtarzam. Jesteśmy tutaj przy takim kościele, który wygląda jak Notre Dame, ale jest brzydszy. Jak widzicie, już w sumie teraz go nie widać. Ogromna katedra. Z zewnątrz spoko, ale żeby gdzieś tam wchodzić, to chyba nie ma sensu. Jest ciepło bardzo, fajna pogoda. W końcu mówię, w końcu się lepiej czuję. Po drodze znaleźliśmy jakiś taki food hall. Jest tutaj e, jakiś festiwal komiksów. Dużo jedzonka. Ja sobie chyba złapię jakiegoś koreańskiego kurczaczka, bo wygląda to zajebiście. Jakieś półeczki bao. To jest to. No, zamówiliśmy sobie koreańskiego kurczaka. To są baosy Jasia. A ja zamówiłem jakiś słodki, słodki po prostu Korean chicken. Miałem ochotę. Zobaczymy. Mmm. Zajebista. Dlatego uwielbiam koreańskie jedzenie. Chyba najbardziej na świecie ze wszystkich. Zajebiste. Czekamy jeszcze na Craiga. Craig nam kupi coś do picia. Będziemy dalej zmierzać tam, o, w kierunku cały czas tego samego miejsca. To jest grube kilka kilometrów stąd. Mm. Mamy już ponad dziesięć tysięcy kroków. Także troszkę sobie nachodziliśmy już. No i tyle. Jest cieplutko. Jest gorąco. I idziemy dalej. Moje przemyślenia o Brukseli. Pewnie już to mówiłem, ale to chyba będzie najlepsza jakość nagrania, więc tu powiem to. Jest spoko, ale jest tak trochę pusto. Jest dużo miejsc, gdzie w ogóle nie ma ludzi. Nie ma co robić. Ale generalnie no jest spoko, nie? Mi bardzo przypomina właśnie Paryż. Jak byliśmy, jakieś takie trochę pół, pół niemieckie, pół francuskie trochę jest to miasto.
No wiadomo, wszędzie są fajne miejsca. Widać, że, yy, że to stolica, nie? Bo jakby w większości na przykład polskich miast nie macie takich miejsc aż tylu, nie? No bo jakieś tam pojedyncze są, ale, ale takie, takie właśnie, że co chwilę możesz gdzieś wejść, jest dużo jakichś fajnych kawiarni, piekarni i tak dalej. Więc, yy, więc pod tym względem, pod tym względem spoko. Ale tak na dłuższą metę chyba, yy, no nie wiem, wydaje mi się, że nie ma za bardzo co tu robić. Jak na e, europejskie miasta, może po prostu jestem już tak nastawiony, bo, bo wszystko porównuję do Londynu, który mi się bardzo podoba. Ale to tyle. Zaraz będzie więcej nagrań. Elo. Przyszliśmy takie kanapeczki japońskie. Nawet w Japonii tego nie jadłem. Ale zobaczymy. Nie wiem, jak to jeść w ogóle. Spójrzcie na to. Spoko. Taka bułka z kotletem. Ale w sumie takie warzywa jak do kebaba. Jeszcze sobie chwilę chodzimy, póki nie trzeba iść na dworzec. Jesteśmy tutaj na centrum, e, na tym głównym placu. Oczywiście jestem debilem, bo wziąłem tylko jedną kartę pamięci, więc teraz wszystko już będzie z telefonu. No ale cóż, tak to już jest, tak to już bywa. Wcinam sobie teraz jeszcze na koniec bel- belgijskiego wafla z czekoladą. Ile kosztował? pięć euro?
Dziesięć.
dziesięć euro, ale drożyzna. Ale dobre. Generalnie belgijskie jedzenie nic specjalnego, szczególnie fryty. Wczoraj zjedliśmy, byliśmy strasznie zawiedzeni, bo to były najprostsze frytki z jakiegoś marketu, nie? Więc to była tragedia. No i tyle. Zaraz śmigamy na, na dworzec i jedziemy na lotnisko, bo trzeba być szybciej.